Cześć i witajcie w kolejnym odcinku. Ja jestem Majcher.
Ja jestem Kuba.
<laughs> I dzisiaj sobie porozmawiamy o cenzurze sieci w Polsce. Jakubie, możesz przestać mnie rozśmieszać już? Zdecydowaliśmy się na ten temat dlatego, bo jakoś tak nas naszło i w ogóle. I co? I tak jeszcze z aktualizacji. Tak, odcinek się spóźnił, bo się jakby ruszamy dopiero, nie?
Bardzo długo.
Tak jak napisał Julian Tuwim w swoim wierszu o lokomotywie, tak, ruszyła maszyna po szynach, o spale. No to my jesteśmy taką lokomotywą. Dobrze, ale przechodząc do tematu, coś ostatnio cicho się o tym robi. Nie jest aż tak głośno jak kiedyś o tym, kiedy wchodziły pewne ustawy, pewne nowe rzeczy. Także przechodząc do tematu. Zacznijmy od ustawy wprowadzonej w 2016 roku, która daje rządowi prawo do blokowania stron internetowych uznanych za zagrożenie dla bezpieczeństwa narodowego lub porządku publicznego. Choć intencja ustawy może wydać się słuszna, to krytycy twierdzą, że jest ona zbyt szeroka i może być wykorzystywana do cenzurowania stron krytykujących rząd. Ja się już zgubiłem, która to była konkretnie ustawa. No, nie chodzi tutaj o ACTA 2, tylko o inną ustawę. Niestety ja już się zgubiłem, gdzie, która to była, ale no nie chodzi tu o ACTA 2, bo to w ogóle nie ten rok. Dalej, jednym z najgłośniejszych przypadków blokowania stron w Polsce była blokada strony promującej protesty przeciwko rządowi. Wielu krytyków uznało, że jest to naruszenie wolności słowa.
Oczywiście inną kontrowersyjną ustawą jest Stop Pedofilii z 2020 roku. Ustawa ta kryminalizuje promowanie działalności seksualnej osób nieletnich, co jest godne pochwały oczywiście. O dziwo. Jednak krytycy twierdzą, że ustawa jest zbyt szeroka, powiedzmy, i może być wykorzystywana do cenzurowania treści niezwiązanych z pedofilią.
Tak, czyli ktoś uzna, ej, to jest pedofilia,
Tak, możesz sobie powiedzieć, o nie, to i tak.
ale to nie jest pedofilia. Ale pomimo tego strona może zostać, może to być jakieś pewne narzędzie do znowu blokowania stron, które nie są wygodne dla rządu. Jakby ogólnie nasz rząd ma, mam wrażenie, takie, że tak powiem, czasami tendencję do robienia za szerokich ustaw, nie?
No tak, ale wracając do tej ustawy, o której teraz właśnie mówiliśmy, no to oczywiście stało się przypuszczalne, że szeroka jeszcze szerzej niż moje ręce teraz na kamerze.
Tak.
Tak, no i w 2020 roku oczywiście popularna strona internetowa LGBT została zablokowana w Polsce pod pretekstem właśnie tej ustawy Stop Pedofilii. No i wielu uznało to za próbę uciszenia społeczności LGBT i ograniczenia ich wolności słowa. Tak, żeby zastopować i Ideologię LGBT i gender.
Tak i Dokładnie, dokładnie, bo to jest nadal, to jest ideologia, to nie są ludzie, w ogóle to co to ma być ten, co to ma być?
No tak. Geje i lesbijki to są ludzie, a to jest ideologia LGBT.
Mhm, tak. Innym problemem, który pojawił się w Polsce, jest presja rządu i na platformy społecznościowe, aby usuwały treści krytykujące rząd. Kolejny przykład piękny ograniczania wolności słowa. W 2020 roku rząd zagroził Facebookowi i Twitterowi grzywną, jeśli nie usunął postów uznanych za rozprzestrzeniające mowę nienawiści. Krytycy twierdzą, że jest to jasna próba cenzurowania opinii społecznych z rządem. Jakby ja bym się śmiał, jeżeli te treści rozprzestrzeniające mowę nienawiści były po prostu memami na temat rządu i wypowiedzi niektórych osób.
Pewnie tak.
Znając życie też im o to chodziło, że się śmieją się z nas, zablokujcie to, usuńcie to, bo wam ten. Ale oprócz działań rządu w Polsce pojawiła się także fala nienawiści i nękania w sieci. Pojawiła. Była już. I to od jak bardzo dawna. W ostatnich latach było wiele przypadków ataków na mniejszości i grupy marginalizowane, w tym społeczności LGBT i uchodźców. Tak już bywa w naszym kraju, że jak coś jest inne, to jest złe. Jest uznawane, przepraszam bardzo, nie jest, tylko jest uznawane przez jakichś debili za złe lub niegodne, czy w ogóle tak.
Jak jest coś, no. Jest nieheteronormatywne.
Nie tylko jeśli chodzi o płeć, ale wiesz, uchodźcy, nie? No to jakby jak już jest uchodźca i należy do społeczności LGBT, to już ma w ogóle przejebane.
No tak, no to jest...
No jakby umówmy się.
No nie, to w ogóle nie stawiaj stopy na wschodniej granicy.
Tak, bo Polacy, znaczy dobra, fakt, są ludzie, znaczy też no jakby Polacy, nie Polacy, tylko ci mali Polacy będą wrzeszczeć, skakać i palić empiki czy mieszkania. Nie, czy Empik? Nie, któryś Empik też spłonął, ale to już nie było chyba na Marszu Wolności.
Też.
Coś tam było. Tak.
No i tak, oczywiście w Polsce mamy wiele różnych przypadków, jak cenzura wpływa na politykę i debatę publiczną. O tym też warto powiedzieć.
Często mówi się o mediach, tak, często mówi się o mediach rządowych, które promują tylko jedną rządową narrację, a krytyka rządu jest ograniczana lub wręcz usuwana. Jak sobie spojrzycie na jakie <laughs> TVP.
<laughs>
<clears throat> Tak, tak. Te 2 miliardy z polskich cebulionów. Czyli to
2 miliardy złoconych cebulionów.
złoconych cebulionów, tak. To dostali to na wypłaty, na rozwój, nie? No. No.
Nie.
Nie. Znaczy też, ale no to trzeba opłacić ludzi, którzy będą mówili, co mają mówić.
Cóż.
I jak sobie spojrzycie na stronę TVP, jakąkolwiek, czy to TVP Info, czy to gdziekolwiek, nie? Czy jakąkolwiek stronę mediów prowadzonych, tak teoretycznie wolnych, ale no prowadzonych jednak i opłacanych przez rząd. Nie na zasadzie, że jakieś tam łapówki czy coś, tylko po prostu są to media publiczne. No to jednak mało tam znajdziecie krytyki rządu i ten. Zdarzają się takie przypadki, że nie wiem, ktoś coś powie na antenie, czy napisze gdzieś tam post, gdzie faktycznie jest jakoś ten, ale to nie jest takie, Jezus Maria, co wy odwalacie.
To jest bardziej takie przykrycie.
Tak, to jest takie, że ej, jesteśmy też wolni, nie mówimy, zobaczcie, nie mówimy tylko o tym, co robią dobrze, co robią źle, znaczy co robią dobrze, a to, co złe, to, co robią źle, ukrywamy. Nie, nie, nie.
No w tym momencie trudno znaleźć obiektywne wiadomości z publicznych pieniędzy.
No.
Opłacane z publicznych pieniędzy, więc
Ale cóż, takie jest życie w naszym kraju. Smutne. Niestety.
takie jest życie. Do obiektywnych wiadomości OKO.press.
No. Yes! Tak. I jeszcze na pewno, znaczy na pewno parę osób się znajdzie jeszcze, ale to już bardziej z takiej sfery niekoniecznie a propos rządu, tylko po prostu obiektywni ludzie. Na pewno się znajdzie jeszcze sporo ludzi, którzy piszą obiektywnie. No ale też nie zapominajmy, że czasami ludzie są nieobiektywni w drugą stronę, na zasadzie mówią tylko i wyłącznie o tym, jak bardzo nasz rząd jest... Na zasadzie, wiesz, mówią tylko o, robią to źle, źle, bo nie, umówmy się, jakby nasz rząd aż robi dużo złego, ale trochę dobrego też robi. Tak.
Coś tam jest rzeczywiście dobrego.
Tylko ta dysproporcja jest masakryczna, więc tak, to nie jest, że tylko źle, tylko źle.
Tak. Oczywiście trzeba uważać, najbardziej trzeba uważać na subiektywne media, które tylko w jedną stronę idą, tak.
Że... Tak.
Te, które są, im bliżej jest bardziej takiego obiektywnego widoku, tym lepiej.
No bo tak, no,
Bo tym powinno być dziennikarstwo, tym powinny być wiadomości, powinny być obiektywne, a nie...
fakty, fakty, fakty. Łączenie tych kropek i robienie jakichś założeń, nie założeń, tylko łączenie tych kropek.
Tak.
Ten zostawmy na przykład kanałom komentarii albo ludziom, którzy się tym zajmują na co dzień. Tyle. Albo samych sobie zostawmy takie logiczne myślenie, nie? Znaczy, dobra, dziennikarze też myślą logicznie, dziennikarze śledczy naprawdę robią czasami dobrą robotę.
Nie mówię, że nie myślą logicznie.
Znaczy, nie, tylko ja chciałem tak sprecyzować, żeby nie było, że zaraz ja powiem, że kurde, dziennikarze logicznie nie myślą, czy coś.
No tak. Tak, jeżeli chcecie się więcej dowiedzieć, jak coś takiego ogarnąć, takich wiadomości, to zapraszamy na odcinek Sci-Funa będzie, Sci-Funa, tak, będzie podlinkowany.
o prawdzie i fałszu. Trochę starszy, ale bardzo dobry materiał.
Ale tak, bardzo dobry materiał, tylko Jakubie, zapomniałeś, że to jest przecież rosyjski szpieg.
Rosyjski szpieg, kularz
Tak, który propaguje, tak, który, to jest w ogóle szatan wcielony, który propaguje kulistą ziemię.
kulistą ziemi i odkrył prawdę o latającym naleśniku.
<laughs> Tak. Innym problemem jest brak transparentności w procesie blokowania stron internetowych, tak? Czyli no jakby nie ma jasnych informacji, jak taki proces przebiega, tylko po prostu przebiega i tyle, i nikt nic nie wie, tak? No możesz się co najwyżej odwołać od decyzji, no ale to nie jest bez ustaleń sądów, ani w ogóle ten. Nie ma jasnych kryteriów, jakie trzeba spełnić, żeby dana strona została zablokowana. Więc to jest takie, no, uznaniowość troszkę. Jakby to no, takie, ktoś se stwierdzi.
Słuchaj, oni będą, to wtedy oni uznają, co musi być zablokowane i to jest ich słowo, co ma być zablokowane, więc
Tak. No i nie, bo nie ma takich jasnych kryteriów, że to zostanie zablokowany za to, za to, za to, za to. Więc jakby sama ustawa ma dobry pomysł, źle wykonany. O. Tak to ujmę, ale nadal no, przez to, że to jest jakby dość ciekawy temat, Boże Święty, mój mózg już naprawdę nie pracuje. Przez to, że ten temat jest tak szeroki, no jakby nie... Trudno, zwłaszcza naszemu rządowi, mogłoby być trudno konkretnie skategoryzować, jak konkretne kryteria, na podstawie jakich dane strony miałyby być oceniane, czy mogą być zablokowane, czy nie. I jakie kryteria trzeba by było spełnić, żeby te strony faktycznie były odblokowywane, czy blokowane, nie? I tak już, jak to mówiłem, do brzegu, trochę kończąc, nasuwa się pytanie, jak możemy walczyć z cenzurą sieci w Polsce?
dobrze.
Otóż nie możemy!
Dobrze.
Znaczy, nie no, jakby są akcje, można prowadzić akcje, można prowadzić protesty, takie jak się pojawiały przy ACTA 2, przy innych ustawach. I nie tylko związanych z cenzurą, ale i z jakimikolwiek ograniczeniami bezsensownymi, które chciałby nasz rząd wprowadzić lub wprowadził.
Tak, na pewno przykładowo też niezależne media, które rzeczywiście są to po prostu, wiesz, no grupki ludzi, którzy rzeczywiście chcą prowadzić taką bardziej obiektywną tą dziennikarstwo, obiektywne dziennikarstwo w taki sposób.
Mhm.
Rzeczywiście takie prawdziwe dziennikarstwo. Mają takie swoje po prostu, nie wiem, czy to jakieś zrzutki, zbiórki po prostu, żeby rzeczywiście ich wspierać.
Tak.
Tak, to też jest warto rzeczywiście zapatrzyć się w coś takiego. Tak, no to też wcześniej podałem OKO.press.
Tak.
Tak, to wiem, że również mają taką na dotację.
Zrzutkę można na dotację stronkę mają. Cóż, Ale tak jak możecie wy, że tak powiem, walczyć, musicie po prostu zwracać uwagę na to, co się dzieje w naszej wspólnej sieci i musicie być czujni i krytyczni wobec tego, jakie informacje dostajecie, czy to od rządu, czy od jakichkolwiek mediów.
Po prostu, żeby nie łykać każdej informacji, jaką zobaczycie.
Tak, dokładnie, no bo potem skończycie jak my, którzy walili fake newsy czasami naprawdę niezłe, a potem miałem takie, dobra, trzeba to gdzieś sprostować i potem się o tym zapominało.
Bo niestety to w taki sposób. Człowiek jeleń.
Jezus Maria, weź.
Człowiek jeleń z TVP.
Weź. Tak.
Tak. No właśnie, no to właśnie również o tym myśleniu krytycznym to właśnie ten film Sci-funa.
Tak. Tak, dokładnie. Będzie podlinkowany.
Bardzo się przyda.
No cóż, musimy także bronić wolności słowa i prawa do wyrażania swoich opinii. To jest fundamentalne dla naszej demokracji.
W ogóle to jest cały fundament demokracji.
<laughs> Demokracji. Tak, że każdy...
Także każdy ma prawo głosu. Tak.
Znaczy, no tak, to jest jeden z fundamentów demokracji, że jednak każdy może się wypowiedzieć, a jeżeli będzie nam to ograniczane i będzie próba, jakie są próby takiej manipulacji nami, no to dlatego powiedziałem, że <laughs> demokracji, dobry żart. <laughs> Tak, no musimy to chronić.
Demokracja.
No, tak jak powiedzieliśmy, możemy to robić poprzez udział w protestach i demonstracjach, udzielanie się w mediach społecznościowych i poprzez działania w organizacjach pozarządowych. Tak jak było założenie naszego stowarzyszenia Okiem Młodzieży.
Stowarzyszenie Okiem Młodzieży, żeby być bardziej obiektywnym.
Ale to... Bylibyśmy bardzo obiektywni, patrząc na to, na nasze wypowiedzi. Tak, oczywiście.
Nasze wypowiedzi, nasze materiały.
Tak. No ale cóż, podsumowując, cenzura w sieci w Polsce jest bardzo poważnym problemem, który ma negatywny wpływ na wolność słowa i demokrację.
Cóż.
Musimy działać, aby chronić naszą wolność i prawo do wyrażania swoich opinii. No cóż, ja byłem Majcher
I ja byłem Kuba.
i my się z wami żegnamy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema.
Bajo!
Dzięki wielkie za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zajrzeć na nasze portale streamingowe, na nasze sociale, naszą stronę www. Pamiętajcie o subskrypcji, kliknięciu dzwoneczka. To by było na tyle. Siema!